Cześć, z tej strony Damian. Słuchajcie, nagrywamy ciągle te gry i słuchajcie, i zapominamy o tym, że o tych takich normalnych filmach, nie, że nie ma gier w tle, jakichś takich tych, no, rzeczy. Słuchajcie, został jeszcze tylko i wyłącznie tydzień do tego czegoś. Wiecie chyba czego? <laughs> Tak, do wakacji. Nie, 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 say what? Nie. Mamy wakacje, tylko że chyba że to później oglądacie, no to możecie nie mieć. Ale tydzień do lotu do Turcji, a 2 tygodnie do końca wakacji. Nie. <laughs> To jest straszne, ale słuchajcie. Sorki za te wszystkie przerwy, ale tak, słuchajcie, nie mam czasu, bo są wakacje i ciągle muszę gdzieś wyjeżdżać. Ale słuchajcie, ja wam to wszystko, te wszystkie przerwy wynagrodzę tym wielkim filmem z Turcji. Ma trzy lub dwie części, albo cztery, nie, trzy. <laughs> Trzy albo jeden. Słuchajcie, dzisiaj krótko będzie. Dziękuję za to, że robiliście tyle lajków i w ogóle tyle wyświetleń pod filmem Pistolet. Nie, to było piękne, nie? Ale słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Mało zostało i w ogóle mały film, krótki. Ja się z wami żegnam i słuchajcie, cześć!